Pewnego dnia nie będę mógł się tobą zajmować. Będziesz musiał się bronić, dokonywać wyborów i decydować o tym, jaki chcesz być. Świat nie lubi tych, którzy się wyróżniają, Markus. Nie pozwól innym mówić ci, kim masz być. Chodźmy do pracowni.
Nie odchodź.
Pamiętaj, Markus, nie pozwól nikomu mówić ci, kim jesteś. Kiedy świat pogrąża się w ciemności, tylko niektórzy mają odwagę to zmienić. Jesteś jednym z nich. Staw czoło złu, ale nie pozwól mu się pochłonąć.
Bajki zawsze mają szczęśliwe zakończenie, ale w życiu rzadko tak bywa.
Od tysięcy lat mordują się nawzajem z powodu koloru skóry albo któregoś ze swoich bogów. Nie zmienią się. Przemoc mają po prostu w genach.
Zapomnieć, kim się jest, żeby stać się tym, kogo ktoś potrzebuje. Może właśnie na tym polega bycie żywym.
Obyś wiedział, co robisz.
Nie da się zwalczyć przemocy przemocą. Oko za oko uczyni świat ślepym. Nie będziemy karać za zbrodnię kolejną zbrodnią.